Dzień dobry drodzy widzowie. Letnia pogoda coraz częściej pokazuje swoje pazury. Choć przekraczanie trzydziestu stopni Celsjusza w Polsce nie robi już na nikim większego wrażenia. Jest takie miejsce na Ziemi, gdzie jeden stopień temperatury więcej od wielorocznej średniej może spowodować wysyp anomalii pogodowych, które swoim działaniem mogą dotknąć dziesiątki milionów osób, zarówno w Ameryce Północnej, jak i w Europie. W minionych tygodniach naukowcy oficjalnie ogłosili początek El Niño, które ma potrwać nawet do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, jednak dzisiaj to nie o tym zjawisku będzie mowa. Tak zwany chłopczyk pojawi się na Oceanie Spokojnym, jednak to, co wydarzyło się na Oceanie Atlantyckim, wyjątkowo zakłopotało meteorologów, klimatologów i innych naukowców zajmujących się szeroko rozumianymi sprawami pogodowymi. Jak wskazują najnowsze pomiary i analizy, w tym roku Ocean Atlantycki ociepla się w niesamowitym tempie, obserwowanym po raz pierwszy w historii pomiarów. Średnia temperatura wody w sferze równikowej wynosi aż dwadzieścia dwa przecinek siedem stopni Celsjusza i jest o około jeden stopień cieplejsza niż wynika z normy z ostatnich czterdziestu lat. W niektórych obszarach temperatura wody Atlantyku wynosi nawet dwadzieścia osiem do trzydziestu stopni Celsjusza. Kiedy spojrzymy na analizy temperatury wody Atlantyku w ubiegłych latach, dostrzeżemy, że w tym roku wskaźnik temperatury oszalał i dosłownie wyrwał się w górę jak nigdy wcześniej. Ta anomalia skłoniła naukowców do pochylenia się nad tą sprawą i odpowiedzenie, co spowodowało, że temperatura wody tak szybko urosła. Jako jedną z głównych przyczyn zasugerowano zmieniające się wzorce wiatrów i brak pyłu saharyjskiego nad wodami Atlantyku. Teraz naukowcy próbują odpowiedzieć, w jaki sposób anomalia wpłynie na temperaturę atmosferyczną i pogodę na wielu kontynentach. Według danych National Oceanic and Atmospheric Administration i tych przedstawionych przez Uniwersytet Maine, na początku marca temperatura na północnym Atlantyku wzrosła powyżej poprzednich rekordów, a teraz jest o jeden stopień wyższa niż średnia z lat tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden do dwa tysiące jedenaście dla tej pory roku. W ostatnich latach obserwowano, że północny Atlantyk zwykle nagrzewa się przez całe lato i osiąga szczyt pod koniec sierpnia. Teraz jednak w drugiej połowie czerwca temperatura znacznie przekroczyła nawet najcieplejsze okresy odnotowywane w sierpniu lat ubiegłych.
Doktor Melissa Lazenby, wykładowca na Uniwersytecie w Sussex, uważa, że te rekordowe temperatury powstały przede wszystkim wskutek zmian wzorców wiatrów atmosferycznych. Pani profesor powiedziała, że nad północnymi częściami Atlantyku w wyższych i niższych partiach atmosfery pojawił się blokujący system wysokiego ciśnienia, który zmienił dotychczasową cyrkulację. Zazwyczaj nad tym obszarem występują systemy niskiego ciśnienia, teraz jednak sytuacja jest całkowicie odwrotna, tak jakby ktoś dosłownie sterował pogodą. Zmiana z niskiego ciśnienia na wysokie oznacza, że dominujące pasaty nad subtropikalnym Atlantykiem są zachodnie zamiast normalnych wiatrów wschodnich. Zdaniem naukowców zmiana kierunku wiatru powoduje większe ocieplenie wody oceanu. Profesor Michael Mann z Uniwersytetu Pensylwania zasugerował w mediach społecznościowych, że także należy zwrócić uwagę na brak pyłu saharyjskiego, który normalnie w tym okresie ma wpływ na ochładzanie oceanu. Przemieszczające się dziesiątki ton pyłu saharyjskiego działają niczym parasol, odbijając część promieni słonecznych, zapobiegając dodatkowemu nagrzewaniu się Atlantyku. Teraz, gdy pyłu nie ma, woda nagrzewa się jeszcze szybciej. Doktor Lazenby powiedziała, że obserwowane zmiany modeli pogodowych wpływają także na zdarzenia El Niño i ich zmienną siłę. Okazuje się, że El Niño może wpływać na występowanie skutków atlantyckiej anomalii. Tak zwany chłopczyk powoduje między innymi wzrost aktywności tajfunów w Azji oraz huraganów we wschodniej i centralnej części Pacyfiku. Co ciekawe, El Niño w przypadku Atlantyku przyczynia się do mniejszej aktywności cyklonów. Jednak teraz, ze względu na anomalną temperaturę wody Atlantyku, sytuacja może wyglądać zupełnie inaczej, gdyż wpływ na rozwój formacji tropikalnych i aktywności cyklonów ma między innymi temperatura wody. Im wyższa, tym ryzyko silniejszych i częstszych huraganów jest większe. Zatem obecnie dojdzie do swojego rodzaju konfrontacji przeciwnych sobie sytuacji pogodowych. Ze względu na wysoką temperaturę wody Atlantyku powinno dochodzić do częstszych i intensywniejszych cyklonów, jednak rozwijające się zjawisko El Niño blokuje możliwość częstego występowania cyklonów nad Atlantykiem. Naukowcy zwracają szczególną uwagę, że obecnie obserwowany anomalny jeden stopień Celsjusza różnicy to niewyobrażalna ilość kumulowanej wewnątrz oceanu energii, która kiedyś będzie musiała zostać uwolniona, a to w zależności od układów wyżów i niżów, a także kierunków wiatrów, będzie niosło ze sobą katastrofalne skutki.
Wielu naukowców próbuje zrozumieć, jak duży wpływ może mieć El Niño na obecnie obserwowane ocieplenie północnego Atlantyku. Doktor John Robson, meteorolog z Uniwersytetu Reading, powiedział, że jednym z pytań, które go szczególnie nurtuje, dotyczy wpływu na występowanie cyklonów i huraganów na Atlantyku. Dodaje, że cieplejsze temperatury powierzchni morza w tropikalnym północnym Atlantyku są zwykle związane z większą liczbą burz, a to, co zwykle dzieje się w roku El Niño, to stłumienie atlantyckich huraganów, więc w tej chwili dojdzie do walki. Tak naprawdę z tym zjawiskiem świat naukowy ma do czynienia po raz pierwszy i nikt nie jest w stanie przewidzieć, co wydarzy się w następnym etapie. To, co zastanawia, to fakt, że każde większe anomalie pogodowe często zrzucane są na człowieka i jego rzekomy wpływ na środowisko. Także i w przypadku atlantyckiej anomalii można przeczytać takie opinie. Tutaj wydaje się to być daleko idącym uproszczeniem i w tym przypadku można wyczuć brak chęci podzielenia się ekspercką wiedzą z szerszą społecznością. Łatwiej bowiem powiedzieć, że wiatry nad Atlantykiem wieją w odwrotnym niż zazwyczaj kierunku z powodu człowieka i powodowanych przez jego działalność zmian klimatycznych, niż podzielić się ekspercką wiedzą i obserwacjami, które jasno i rzetelnie wytłumaczą, co tak właściwie tutaj się wydarzyło. Z pewnością dzielenie się taką wiedzą mogłoby bardziej uświadomić ludzi. Obecnie naukowcy podejmują próby zrozumienia tego, co może nas czekać. Doktor Lazenby mówi, że cieplejsze oceany dostarczają więcej energii dla systemów tropikalnych i mogą powodować silniejsze burze, jeśli pozwalają na to inne czynniki. Dodaje, że nie oznacza to jednak, że ucierpi na tym także ląd, ponieważ zależy to od ogólnych wzorców ciśnienia i mechanizmów sterujących. Tropikalne burze nie zawsze docierają do lądu, a często tracą swoją siłę nad wodami Atlantyku. Wiemy, że anomalna temperatura wody Atlantyku została spowodowana przez zmienione systemy pogodowe. Meteorolodzy podają, że jednym z najbardziej prawdopodobnych czynników jest niedawna konfiguracja atmosfery nad północnym Atlantykiem. Analizując dogłębnie, polegała na utrzymującym się systemie blokowania nad Morzem Labradorskim, Grenlandią i Islandią. Ten wzorzec doprowadził do długich okresów chłodniejszej i bardziej wilgotnej pogody, jakiej doświadczyliśmy tej wiosny choćby w Kanadzie. Ta konfiguracja blokowania na dużych szerokościach geograficznych północnego Atlantyku oznacza, że w tym regionie panuje wyższe niż normalne ciśnienie. Zwykle prowadzi to również do niższego niż normalne ciśnienie w pobliżu Bermudów i Azorów, co miało miejsce tej wiosny.
Słabszy subtropikalny wyż oznacza słabsze pasaty wschodnie. Wiatry te zwiększają tak zwany upwelling chłodniejszej wody spod powierzchni. Bez tych silnych pasatów istnieje większa szansa, że tropikalna część Oceanu Atlantyckiego zwiększy swoją temperaturę. W rezultacie jednym z obszarów o najwyższych obecnie anomaliach temperatury powierzchni wody występuje na tropikalnym Atlantyku. Ten obszar osiąga już temperatury, które normalnie nie występują aż do sierpnia i września. Bez względu na przyczyny, rekordowe ciepło na Atlantyku nie jest dobrą wiadomością i oznacza kolejne wielkie zawirowania pogodowe, które będą teraz szczególnie trudne do przewidzenia ze względu na trwające zjawisko El Niño. Jak widać, przyszłość pod względem pogodowym wygląda dość nietypowo i dziwnie. Obecnie nad wodami Atlantyku będzie dochodziło do walki pomiędzy dwoma przeciwnymi sobie siłami, gdzie jedna wyzwala huragany, a druga je zatrzymuje. Nie wiadomo, jakie skutki spowoduje ta wielka walka. Warto przypomnieć, że taką temperaturę wody Atlantyku o tej porze roku naukowcy zaobserwowali po raz pierwszy w historii, więc mamy w tym przypadku do czynienia z czymś całkowicie nowym. To już wszystko na dziś. Zapraszam Was do odwiedzenia strony Cztery Strefy Tajemnic na Facebooku. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Was zaciekawił. Pozdrawiam Was i do usłyszenia.